Witajcie kolekcjonerzy, ja jestem crix, a dzisiaj dzięki uprzejmości naszego polskiego wydawcy firmy Cenega mogę wam te gadżety zaprezentować. Na początku przyjrzymy się talii kart. Jak widzicie, dostajemy ją w bardzo ładnym pudełku. Jest pięknie ozdobiona. Przyjrzymy się kartom. Jak widzicie, są okraszone ładnymi rysunkami, a reszta jest standardowa. Gdzieś tutaj powinien być również nasz główny bohater. Proszę bardzo. Ładny zestaw kart. Jeśli ktoś lubi grać w pokera, myślę, że coś takiego mogłoby go zainteresować. Następne w kolejności są według tego, co piszę na odwrocie, detale. Zakładam, że są to jakieś przeźroczyste naklejki, dzięki którym możemy sobie okleić, powiedzmy, szybę i będzie nam to ładnie wyglądało, czy laptopa, jeśli byśmy chcieli. Kolejnym przedmiotem jest zestaw przypinek. Mamy ich tutaj dokładnie cztery. Jest logo Mafii trzy, Best Oil, czyli stacja benzynowa. Ponownie to Samis. Jest również ta mała przypinka z tą czaszką i wężem. Bardzo ładne metalowe przypinki. Idąc dalej, natrafiamy na portfel, wyrób skóropodobny. I mamy tłoczone właśnie ten emblemat. Jest logo Mafii trzy i portfel, praktyczna rzecz, masa przegródek na dokumenty.
Jest tutaj również taka złotawa zawieszka do kluczy, czy brelok, jak to woli. Zakładam, że chodzi tu o jakiś pokój hotelowy, przynajmniej jest to tak stylizowane. I akurat jeśli chodzi o przedmiot, to jest on naprawdę wysokiej jakości. Fajny, ciężki metal. Ślicznie wygląda, jakby był ze złota. Jest ładny grawerunek. A, tutaj jest e, przebieralnia żeńska, więc na dobrą sprawę więcej wam nic o tym nie powiem. Tak jak mówię, jeszcze w grę nie zagrałem. Ale bardzo fajna przywieszka, porządnie wykonana. I teraz myślę coś najciekawszego. Jest to taki woreczek. Jak widzicie, ładnie zadrukowany. A to, co w nim znajdziemy, to jest akurat najciekawsza rzecz z tego wszystkiego. I tutaj mamy biżuterię. Znajdziemy tutaj między innymi taką bransoletkę z malutkimi czaszkami wykonanymi z metalu na czarnym sznureczku. Bardzo to interesująco wygląda. Jeśli ktoś lubi takie ozdóbki, to go na pewno to zainteresuje. Jest również metalowy sygnet w kształcie czaszki. W moim wypadku bardziej, nawet na dobrą sprawę nie na kciuk, bo ja mam bardzo cienkie palce, ale ładnie wykonany przedmiot. Czaszka, jak widzicie, bardziej w takiej ozdobnej formie. I ostatnim przedmiotem jest malutka czaszka w formie naszyjnika, czy jak to woli, łańcuszka. Zakładam, że to jest również metal, raczej na srebro nie mamy co liczyć, ale fajny przedmiot. Już na samiutki koniec zostają nam dwie wersje koszulki. Mamy czerwoną z czarnym logiem gry, czyli tą charakterystyczną rzymską trójką. I jeszcze koszulka z naszą znajomą czaszką i wężem. Zdjęcia wam podrzucę, jak to wygląda. Nie liczyłem do tego zestawów preorderowych, które pojawiły się jakiś czas temu, bo odpakowanie znajdziecie na kanale. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że ten film się wam podobał. Tak więc widzimy się następnym razem i do zobaczenia. Cześć.